Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj się zajmiałem tworzeniem własnej wersji Watykańczyka, tak jak obiecałem na dawnym livestreamie. Dlatego po prostu przejdźmy do naszego filmu. Odpalamy Visual Studio 2019. Od razu tak w nawiasach powiem, że to nie będzie wersja 1 do 1 Watykańczyka. Po prostu logicznym myśleniem plus wiedzą stworzymy sobie jakby po prostu coś na wzór na Watykańczyka, który się pojawił właściwie tam kiedyś na moim kanale z testu wirusów. Więc postaramy go sobie stworzyć. Więc przejdźmy sobie do Visual Studio 2019, kliknijmy Create New Project. Następnie znajdźmy sobie Windows Forms App.NET Framework. Pamiętajcie, że to musi być .NET Framework, bo jeżeli my wybierzemy na .NET Core, to mogą nam rzeczy niepoprawnie działać. Ok, więc stwórzmy sobie to. Ja nazwę sobie mojego Watykańczyka Remake VAT. O tak. Stwórzmy go sobie. On nam się tutaj już tworzy. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o nowym mikrofonie, bo tak kupiłem nowy mikrofon i chyba w końcu powinna być jakość wysoka w przeciwieństwie do poprzedniego mikrofonu, jakiego miałem. Przepraszam od razu za klikanie w tle, ale jeszcze go konfiguruję, żeby był po prostu perfekcyjnie ustawiony do wszystkiego. Ok, więc co będziemy dodawali do naszego Watykańczyka? Memy. Bo jak wiecie, w Watykańczyku pojawiały się memy oraz piosenka w tle. Od razu mówię, nie będę używał memów z Watykańczykiem. Dlaczego? Ponieważ niektórzy ludzie uważają je za offensive. I od razu widać, że są tysiące dislike'ów i ludzie są zdenerwowani w komentarzach. Więc ja użyję tutaj jakichś dosyć popularnych memów, czyli memem numer 1 to będzie fickputin.png, Autotune Roach oraz Bra. Ok, perfekcyjnie. Oraz piosenką w tle, jaka będzie leciała podczas uruchomienia naszego wirusa, to będzie Candyland i Rape Version. Perfekcyjne. I to będzie leciało w tle po uruchomieniu naszego wirusa. Wy sobie oczywiście możecie wybrać, co chcecie. Ok, więc jak możemy tutaj po prostu sobie przejść do naszego już programu. Przejdźmy. Pierwsze, co musimy zrobić, to dodać nasze te zdjęcia i naszą piosenkę do zasobów naszego wirusa. Dlaczego dodajemy do zasobów? Po to, żebyśmy nie musieli nigdzie z internetu ściągać po prostu plików, ewentualnie uruchamiać naszego wirusa po prostu z playlisty z YouTube'a czy coś takiego. Po prostu on będzie już wbudowane w nasze exe. Czyli nic po prostu się nie będzie pojawiało na naszym komputerze. Wszystko będzie w naszym execu. Klikamy sobie w Properties, prawym na Resources, otwieramy je sobie. Przejdźmy sobie najpierw do audio i dodajemy naszą piosenkę. Klikamy na nią prawym, kopiujemy, wklejamy. Przejdźmy sobie do Images. O, właśnie, zapomniałem dodać bardzo ważną rzecz. Nasza piosenka musi być o rozszerzeniu .wav. Jeżeli będzie w .mp3, to nam nie zadziała poprawnie. Zaznaczmy sobie wszystkie trzy zdjęcia, kliknijmy prawym, skopiujmy je, a następnie sobie je wklejmy. Jak możecie zobaczyć, pojawił nam się tutaj nowy folder Resources z naszą po prostu zawartością, no właściwie zawartość zasobu. Ok, klikamy sobie prawym na View Code. A, jeszcze przejdźmy sobie na chwilę do naszego form.cs. Przejdźmy sobie do properties jego. Wyłączmy sobie form border style. Po prostu zaznaczmy na none, żeby nam zniknęło tutaj możliwość poruszania tym oknem. Dlaczego? Po prostu, żeby zdenerwować użytkowników, którzy uruchamiają sobie naszego wirusa. Nie, od razu mówię, nie wysyłajcie go nikomu. Jeżeli chcecie go gdzieś udostępnić, to powiedzcie, żeby był on testowany na VMware'ze lub innym programie do testowania wirusów. Dobrze, więc przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie do Background Image Layout, zaznaczmy sobie na Stretch. A, zapomniałem dodać na samym początku filmu, że po prostu film jest w celach edukacyjnych. A jest to po prostu poradnik, jak zaprogramować własną wersję Watykańczyka. Ok, następnie Background Image zaznaczmy sobie na Fig Putin. I teraz mamy Fig Putina. I możemy sobie go tutaj jakoś powiększyć. O, dobrze będzie tak. I teraz przejdźmy już do takiego konkretniejszego programowania. Ten film będzie podzielony na kilka części, żeby po prostu nie za długa była jedna część, bo jak widzieliście, na przykład poprzednie poradniki miały po 45 minut, a to sobie podzielimy tam na kilka części. Więc najpierw zróbmy sobie funkcję, dzięki której nasz Fig Putin będzie się pojawiał jakby w losowym miejscu na naszym ekranie. Więc stwórzmy sobie random równa się new random.
Stwórzmy sobie inta x, który będzie odpowiadał osi x na naszym ekranie. I dajmy mu wartość, żeby on był po prostu random.next, żeby przyjmował wartość od 0 do 270. Czyli będzie on po prostu od 0 piksela, od zerowego piksela do 1270 piksela pojawiał się na naszym ekranie. Dodajmy jeszcze int y, czyli oś y random.next i on niech będzie od 0 do 920. Ok, teraz ustawmy sobie ustawianie naszego okna na manualne. Start position równa się form, chwileczkę, tutaj powinno być form start position i kropka manual. Teraz this kropka location, oj, location niech się równa new point i teraz oś x i oś y. I teraz okno nam się powinno pojawić w losowym miejscu na pulpicie. Oraz dodajmy sobie jeszcze jedną rzecz, czyli this show in taskbar równa się false. Co to oznacza? Że program nie pojawi nam się tutaj w tym pasku, czyli będziemy mieli większy problem z jego zamknięciem. Uruchommy sobie i sprawdźmy, jak to wszystko działa. OK. Jak możecie zobaczyć, nasz fig Putin pojawił się w innym miejscu niż powinien, bo jeżeli nie dodalibyśmy tej funkcji, to pojawiłby się pewnie tutaj gdzieś o tu. Ok, więc zamknijmy to sobie. Przejdźmy sobie niżej. Ok, tutaj sobie klikniemy Enter. I teraz stwórzmy sobie funkcję public void random payload. Tą funkcją będziemy się później zajmowali. Ona będzie aktualnie na pokaz while true. Ok, ona będzie aktualnie na pokaz, żeby po prostu pokazać taką bardzo przydatną funkcję w C Sharpie, która się nazywa threadem. Czym jest thread? To jest po prostu nowy wątek w naszym programie. Do czego on będzie nam potrzebny? Jeżeli zakładając, że nie dodamy tego wątku w naszym programie, to nasz program nie uruchomi się poprawnie. Jeżeli, to może bardziej pokażę na przykładzie, czyli random payload I teraz uruchommy sobie nasz program. Teraz pewnie nam się nasz procesor spali oraz RAM, ponieważ mamy nieskończoną pętlę. Jak możecie zobaczyć, z jakiegoś powodu nie pojawił nam się fig Putin teraz. Dlaczego? Ponieważ cała pętla, cały właściwie program skupia się na tej pętli, zamiast poprawnie po prostu uruchomić wszystkie funkcje w naszym programie, czyli po prostu pomija, właściwie nasz program nie dochodzi do uruchomienia naszego figputina, naszego formu.csdesign. Więc żeby temu zapobiec, musimy wytworzyć sobie nowy wątek w naszym programie i go się tworzy w ten sposób, że wpisujemy new thread, tworzymy dwa razy nowy nawias, przechodzimy strzałką raz w prawo, o tutaj, klikamy Enter, tworzymy nowe nawiasy, klikamy ponownie Enter, oj, zapomniałem, kliknijmy Ctrl Z kilka razy. Musimy stworzyć strzałeczkę taką, czyli równa się strzałeczka, klikamy Enter, tworzymy nowe nawiasy. Teraz przechodzimy sobie tutaj, gdzie jest ta czerwone podkreślenie, klikamy kropkę, start, nawiasy i średnik na końcu. I teraz mamy wytworzony nowy wątek. I w tym wątku możemy wywołać naszą funkcję random payload. OK. I mamy już wywołaną naszą funkcję. I teraz jak sobie uruchomimy to, to możecie zobaczyć, że nasz fig Putin się uruchomił, a pętla również działa. Tylko dodajmy sobie do tej naszej pętli thread.sleep, żeby nie było zbyt dużego zużycia procesora. Od razu mówię, że nasza funkcja random payload będzie co 10 sekund uruchamiała jakiegoś randomowego payloada. Do tego przejdziemy później. Najpierw zajmijmy się kolejną bardzo ciekawą rzeczą, czyli uruchamianie po prostu muzyki w tle. Chyba pewnie najciekawsze, co będzie w tym programie, czyli no, uruchomienie piosenki w tle. Tworzymy kolejny wątek w ten sam sposób jak poprzedni. OK. I teraz jak tworzymy kolejny wątek? Przechodzimy sobie do góry, do samej góry naszego programu, klikamy sobie Enter i wpisujemy using system.media. I teraz użyjemy sobie funkcji o nazwie soundPlayer. Nazwijmy sobie to player równa się new sound player i teraz w nawiasach dajemy po prostu nazwę naszej piosenki lub lokalizację naszej piosenki. Przez to, że my mamy naszą piosenkę w zasobach, to wpisujemy properties, oj, oj, nie umiem pisać, properties, o Jezus Maria, properties, No nie, nie wpiszę tego chyba dzisiaj. Properties.resources.musico. Ok, i teraz dodamy sobie player.play looping. Ok, perfekcyjnie. Czyli teraz po prostu nasz program, nasz wirus uruchomi funkcję, która zagra nam naszą piosenkę, którą sobie dodaliśmy do naszych zasobów. Uruchommy sobie. I jak możecie słyszeć, uruchomiła się nasza piosenka w tle. Ok, więc kontynuujemy sobie. Może jeszcze póki mamy trochę czasu, to zmodyfikujmy sobie po prostu naszą funkcję void random payload. Co musimy zrobić? Przejdźmy sobie tutaj do naszego projektu, klikniemy sobie na niego prawym, kliknijmy, najedźmy na add, new item i następnie stwórzmy sobie klasę o nazwie payload. Ok, tworzymy sobie nową klasę o nazwie payload. Zróbmy sobie ją publiczną. Chyba możemy tak zrobić. Możemy tak zrobić. I sobie ją tutaj wywołajmy. Jak to robimy? Wpisujemy sobie i to będzie teraz payload. Payload równa się new payload. OK, średnik na samym końcu. I teraz stwórzmy sobie tutaj kolejną funkcję tworzącą losową liczbę. New random i niech int x będzie po prostu random.next w zakresie od 1 do 6, czyli będzie liczba wybierana od 1 do 5, bo ta zazwyczaj jest nieliczona. Ok, więc stwórzmy sobie switch case'a i teraz jaki mam na to pomysł? Czyli tworzymy sobie funkcję, która będzie nam wybierała payloady z naszej po prostu tutaj klasy. Tutaj dodamy sobie jakieś payloady typu, nie wiem, jakie byśmy mogli, otwieranie jakichś dziwnych linków, otwieranie jakichś innych okien i tak dalej, i tak dalej. Stwórzmy sobie najpierw, nie wiem, od 1 do 3, dajmy sobie tutaj przykładowe kilka payloadów, czyli sobie o tutaj zróbmy na przykład, nie wiem, public void, załóżmy payload 1 sobie to tymczasowo nazwijmy. Następnie public void payload 2.
Zejdźmy sobie tutaj troszkę niżej. O, wpiszmy sobie console.writeLine, to będzie tak chwilowo testowe. Payload 1. Później to wszystko pozmieniamy. Console writeLine payload 2. Ok, i teraz mamy sobie pierwsze nasze dwa payloady, takie testowe. I teraz tak, nasza funkcja wybierze losową liczbę pomiędzy 1 a 3 i to będzie 1 albo 2. Następnie tą zmienną, czyli naszego xa, naszą losową liczbę, przeniesiemy do switch case'a i switch case wybierze on payload i to będzie mniej więcej działało tak, że case 1, dodajmy sobie tutaj już tylko break i oj, tutaj muszę dać case 2, oj, tutaj sobie zejdźmy i przybliżmy trochę, oj, i teraz powinno być lepiej, break. I teraz, jeżeli załóżmy nasz x wybierze nam 2, to po prostu uruchomi się payload numer 2. Oj, tutaj kliknąłem Enter przez przypadek i zróbmy to tak, że to będzie payload.payload 2. To będzie uruchamiany nasz payload OK. Następnie payload.payload 1. Dobrze, więc mamy już losowe wybieranie naszych payloadów. Uruchommy je sobie. Jak powinien nam tu się pojawić. Ojoj. Jak możecie zobaczyć, wylosował nam się najpierw payload 1, ponieważ napisał nam tutaj o payload 1, payload 1 i 10 sekund później by był wylosowany kolejny payload pomiędzy tymi dwoma. Ok, więc to właściwie będzie na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku powinno się pojawić jakby tworzenie bardziej zaawansowanych payloadów oraz wysuwanie naszej klapki DVD oraz jakby zabawa z głośnością naszego systemu. Czyli załóżmy, ktoś sobie wyciszył, komuś uruchomił się ten payload na VMware'ze, nasz wirus i stwierdził, że za głośno jest i kliknie nam mute'a, to my zrobimy tak, że po prostu to wyciszenie jakby wyłączy się i znowu dźwięk się uruchomi. Ok, więc jak możemy zobaczyć, wszystko nam śmiga. Więc widzimy się w następnym odcinku na moim kanale właśnie z kontynuacji tworzenia naszego Watykańczyka.